Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj jest taki film nieplanowany. Jak widzicie, jest przede mną paczuszka, którą przed chwilą przyniósł listonosz, mimo że jest już po południu. Powiem Wam, że zaskoczyła mnie bardzo ta paczuszka. Osoba, która do mnie ją wysłała, absolutnie się nie przyznała, że owa paczka jest do mnie wysłana. Mianowicie, moi drodzy, jest to paczuszka od Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Zrobiła mi po prostu Madzia taką niespodziankę. Nie wiem jeszcze co jest, zerwałam tylko po prostu dane. Przepraszam Was za jakość światła, bo nagrywam już ten filmik po południu i pogoda też jest taka pochmurny dzień po prostu, mimo że już w końcu nie pada. Pozwolicie, kochani, że usiądnę sobie i otworzymy wspólnie tą paczkę. Mam nadzieję, że niczego tutaj nie ciachnę. Nie wiem, co tam jest, nie wiem, z jakiego po prostu powodu Madzia mi tutaj wysłała tą paczuszkę, więc zacznijmy. Sama jestem ciekawa, co się tutaj znajduje. O, proszę. Jakaś maseczka Perfect Maska w płachcie. Pierwszą rzeczą jest, to fajnie. Razy jeden. W moim wieku już, moi drodzy, trzeba dbać o urodę, więc na pewno się przyda. Następną rzeczą, po jednej rzeczy będziemy wyciągać. O, mamy jakąś kolejną chyba też maseczkę. O, proszę bardzo. Wygląda tak. Maseczka. O, i Sana. To jest sól do kąpieli. Jakaś sól do kąpieli. Po prostu niestety nie mam wanny, żeby po prostu sobie do wanny nasypać, ale akurat na pewno się też przyda i się wykorzysta taką sól do kąpieli.
I mamy, o, czekoladka, proszę, milk, czekoladka. Nie będę tutaj czytać opisów, będzie mi i słodziutko. Mam nadzieję, o, że widzicie dobrze. Będę bliżej tutaj może dawała, bo ofiara jestem. Nie nagram, jest koperta. Tutaj zostawimy tą kopertę z boku na koniec. O, mamy takie gumy rozpuszczalne. Mało mam, to już będzie dla chłopaków. Przyjadą ze szkoły, to chłopakom po obiadku dam, oni się ucieszą. Pewnie Madzia z myślą o chłopakach te po prostu gumy wysłała. O proszę, czekajcie. Może to na bok odłożę, bo już się tutaj robi lekki bałagan. O, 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 o. O, i żelki, o proszę, nim dwa żelki, to już pewnie też oddam chłopcom. Chłopcy sobie będą pojadali. Oni lubią takie żelusie, śmiejżelki, soki owocowe, o, na pewno się ucieszą chłopcy. Paczka XXL, także też będą mieli chłopacy moi na coś słodkiego. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Ciekawego. O, i proszę. Orężatka. Orężatka. Smak pomarańczowy, również dwa opakowania. Myślę, że również przeznaczę dla chłopców. Akurat jest dwie sztuki. Tak więc mamy orężatki. Mamy tutaj takie dwie gumy rozpuszczalne, żelusie. To będzie dla moich chłopaków. Czekoladkę zostawię dla siebie. I tutaj sól do kąpieli oraz maseczki już będą dla poprawy mojej, kochani, urody. Jest pusto. Taka tutaj niespodzianka od Madzi. No nie wiem, uszy ci urwę. Po prostu nie przyznała się kompletnie. I zaraz, o kochani, otworzymy tutaj kopertkę. Ja to jestem bardzo zdolna osoba do otwierania, także więc się wy tam nie przyjmujcie. Jak coś mi tutaj w czasie otwierania pójdzie, jak to się mówi, nie tak, żebym ja tutaj nic nie poćwiachała, pociachała, bo zdolności to ja mam. No i cóż, otwieramy. Już chyba wiem, z jakiej to jest okazji ten prezent. Mam tutaj karteczkę w dniu urodzin. Tak właśnie się domyślałam, że pewnie Madzia mi wysłała jakąś karteczkę w dniu urodzin. Dobrze, zaglądamy do środeczka. I tak, ja tutaj z boku będę czytała. W dniu urodzin przyjmij życzenia szczęścia, uśmiechu na co dzień, realizacji życiowych planów oraz spełnienia marzeń. Życzy Magdalena z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Bo moi drodzy, ja już niedługo mam 18. urodziny, wiadomo. To już jest poważny wiek. Jak to mówią, kobiety o wiek nie pytają. Karteczka jest przepiękna, przepiękne balony. Liczy się, że Madzia pamiętała o mnie. Bardzo, bardzo dziękuję za niespodziankę. Naprawdę zaskoczyłaś mnie tą paczuszką. I kto tam nie zna jeszcze Madzi, Alicja w Krainie Czarów na YouTubie. Zajrzyjcie, kochani, zostawcie u Alicji łapeczkę. Zostawcie jakiś miły komentarz, możecie napisać, że jesteście od Monika Prezentuje. Madzi na pewno będzie miło. Po prostu dziewczyna mnie dzisiaj dosłownie rozwaliła tą paczuchą. Nie spodziewałam się i nawet się nie przyznałam. Moi drodzy, przepiękna kartka. Coś słodkiego dla mnie, coś dla poprawy urody. Prześliczna karteczka, która zostanie schowana na pamiątkę. Tutaj jaka piękna naklejka, gwiazdeczka.
Tylko szkoda właśnie, że już nagrywam ten film troszkę przy słabym świetle, ale akurat listonosz przyniósł paczuszkę po południu i chciałam od razu nagrać i jak najszybciej po prostu, żeby się pojawiło na kanale. Dzisiaj akurat jest piątek, jak paczuszka dotarła, a akurat jutro w sobotę mam urodziny. Tak więc myślę, moi kochani, że w sobotę Wam ten filmik wstawię. Nie wiem, gdzieś w południe lub po południu. Tak więc, kochani, ja się z Wami żegnam. Zapraszam na kanał Alicja w Krainie Zakupów. Tobie, Madziu, dziękuję za uroczą niespodziankę. Zaskoczyłaś mnie naprawdę. Buziaki i serducha dla Ciebie. A z Państwem się już, kochani, tym akcentem żegnam. Pa!